Bycie katechetą dziś to powiem, że wielka radość, ale również i zadanie. Zawsze, kiedy rozpoczynam kolejny nowy rok katechetyczny, mam bicie serca. Ktoś powie, dlaczego? Przecież siostra ma duże doświadczenie, czy już wiele lat katechizowała. Mam zawsze taką świadomość, że jestem po raz kolejny zaproszona do głoszenia misji orędzia o zbawieniu. Pan Jezus na górze wniebowstąpienia powiedział do swoich uczniów: idźcie i nauczajcie wszystkie narody. Udzielił im misji. Ja też taką misję od władz Kościoła otrzymuję do konkretnej szkoły. Powiem, że każdy rok dla mnie jest jakby na nowo rozpoczynany, inny, z Bożym błogosławieństwem. Katecheza wywodzi się z greckiego słowa katecheo, czyli wołać z góry, wywoływać echo. Czyje echo wywołuje katecheta? Katecheta jest echem właśnie tych Bożych słów z góry w niebo wstąpienia. Idźcie i głoście, idźcie i głosi orędzie o Bożym zbawieniu. Dla wielu dzisiaj katecheza jest bardzo niewygodna. Wielu chciałoby tę katechezę zamknąć do zakrystii albo jeszcze niżej, zepchnąć do podziemi kościoła, mówiąc o świeckim państwie. A właśnie teraz, czternastego kwietnia, Senat, Sejm i pan prezydent podpisał uchwałę o święcie Chrztu Polski. To właśnie ponad tysiąc pięćdziesiąt lat temu książę Mieszko Pierwszy wraz ze swoim dworem i poddanymi przyjął chrzest. A więc z tego faktu było wiele przywilei dla naszego kraju, ojczyzny Polski. Ale również przywileje to i obowiązki. I mamy dbać o te korzenie chrześcijaństwa. Kiedy katecheza została wprowadzona do szkoły w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, wtedy, y, zmieniła jakby w sposób naturalny swoje nazewnictwo. Zaczęto używać słowa lekcja religii, bo ona weszła jakby w grafik zajęć dzieci i młodzieży.
A katecheta został poddany różnym y, oświatowym zadaniom, chociażby nawet rozwoju ścieżki awansu zawodowego, warsztatom, szkoleniom, pomiaru jakości pracy. Y, wszedł w dwugodzinny wymiar zajęć. To było trudne. Na katechezę zaczęli uczęszczać dzieci, zaczęły uczęszczać dzieci głęboko wierzące i takie, które wierzyły może mniej, a nawet takie, które nie wierzyły wcale. I trudno głosić katechezę. Ale przede wszystkim katecheza to, katecheta to ten ktoś, kto musi mieć pasję. Ten ktoś, kto jest zdeterminowany. Ktoś, kto jest zaangażowany. Ale przede wszystkim ktoś, kto ma wiarę. Jan Paweł drugi powiedział, że dzisiaj potrzeba bardziej świadków wiary niż nauczycieli. Kiedy omawiałam Triduum Paschalne, jedna y, dziewczynka zapytana na lekcji, o czym mógł rozmawiać Pan Jezus w ogrodzie oliwnym ze swoim Ojcem, odpowiedziała: Pan Jezus mówił, że boi się umrzeć, ale Bóg Ojciec odpowiedział: nie bój się, zmartwychwstaniesz. Zawsze mnie zachwyca taka prostota w odpowiedziach dzieci, ale jest niesamowita głębia. Teraz obecnie katecheta zmaga się z powszechnie obecną w ręku dziecka i młodzieży komórką. Oni jakby w tym świecie cały czas y, się wychowują. I katecheta wie, że tego nie zatrzyma. Ten młody człowiek już w tym świecie żyje. Musi w taki sposób dotrzeć do tego młodego człowieka, żeby on chciał słuchać Słowa Bożego, Ewangelii i przyjąć go. Więc nowa reforma szkolnictwa, wydziały katechetyczne nad tym się zastanawiają. Już jest wiele książek, tak zwanych e-booków, więc książki, które dzieci i katecheci mogą wykorzystywać w komputerach. Sam katecheta ma dostęp, szeroki dostęp do y, środków multimedialnych. To wszystko ten katecheta może wykorzystać po to, by zrealizować cele katechezy. Jakie są cele katechezy? Tak pokrótce. Wychowanie, nauczanie i wtajemniczenie. Te dwa pierwsze są bardzo spójne z celami szkoły.
Trzeci, wychowanie, trzeci, wtajemniczenie jest to wprowadzenie w życie eklezjalne, Kościoła, sakramentalne, liturgiczne. Katecheta czyni wszystkie wysiłki i starania, by tego katechizowanego właśnie wprowadzić w, w tę tajemnicę życia sakramentalnego. Przygotowuje do sakramentu pokuty, Eucharystii, sakramentu bierzmowania. Ja jako Terezjanka znajduję jeszcze takie sytuacje, by opowiadać dzieciom i młodzieży o drodze dzieciństwa duchowego, którą odkryła święta Tereska. Oparła je, ją na trzech krokach. Na miłości, bezwarunkowej miłości do Boga, zaufaniu i pokorze. Ta pierwsza jest niezmiernie ważna, bo przecież miłość w życiu nasz, e, codziennym jest bardzo ważna. Każdy za tą miłością tęskni. Jan Paweł drugi mówił o cywilizacji miłości, byśmy siali wokół siebie cywilizację miłości. Ale są tacy, którzy niestety sieją cywilizację śmierci. Chcieliby zatruć to serce młode y, czymś niedobrym. Wiemy, że do szkół wdziera się ideologia gender, która sieje tą ideologię śmierci, cywilizację śmierci. Dlatego wielka rola rodziców, aby czuwali nad tym, czego ich dzieci się uczą, jakie programy są. Oni mają prawo wgląd zobaczyć, czego te dzieci się uczą. Przede wszystkim również, żeby dyrektorzy szkół czuwali, katecheci nad tym, aby tylko i wyłącznie dobro było szerzone, bo to jest najważniejsze. Niech Pan Bóg wszystkim katechetom, którzy zmagają się w dzisiejszym świecie z różnymi trudnościami, błogosławi, aby ta Boża ręka na ich ramieniu była odczuwalna i by oni mieli poczucie, że Bóg ich zawsze wspiera i jest z nimi.